Witam serdecznie grzybiarzy i ludzi zakręconych na tym punkcie. Powiem króciutko. Na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej wreszcie pojawiły się prawusy. 2 dni temu byłem w lesie kawałeczek dalej i znajdowałem już młodzieniaszki prawe. Piękne borusy. Zapraszam na film. A teraz zmierzam do takiej mojej miejscóweczki, którą nazywam Zaczarowany Las. Bo tam jak wyskakują prawusy, to jest prawdziwe Eldorado. Do wyboru, do koloru, a jest tego tyle, że jak się wchodzi do tego jednego, jedynego zagajnika, trzeba postawić koszyk. Jak się znajdzie jednego prawdziwka, trzeba postawić kosz i krążyć wokół niego, bo na każdym kroku można znaleźć prawdziwka jeszcze schowanego pod listkami. Zobaczymy, może dzisiaj w tym lasku też coś pięknego znajdę. Tutaj lubią też stać przy drodze. W głębi nie, tylko przy drodze stoją. Jeżeli są, to dokładnie 2-3 metry od drogi. Jeśli nie ma, to nie ma. I dosłownie wpadam na swoje miejsca, tam gdzie stały prawdziwki. Jeżeli coś stoi, to jest super. Jeśli nie ma, to nie ma co szukać, bo po prostu nie ma. Borusy. Halo, halo. I to jest właśnie ten zaczarowany las.
I szukamy. Szukamy borusów, prawusów. Również piaskowce tu się pojawiają. O! Jest piękny piaskowiec. Piękny piaskowczyk. I dzisiaj idzie z nami, bo będzie sosik do mięska. I od razu sinieje. I tuż przy drodze jeszcze mam piaskowca. Tego wezmę, bo jest za blisko i ktoś go może wyciąć. Fajny, twardy, młody prawus piaskowy. Spójrzcie, jak sinieje. Tu był drugi, ale zjedzony. I proszę. Jest borus? Jest borus. Borusy.
Proszę, są. Są i to malutkie. Ale marynatka będzie piękna. O, i tu następny. Dwa maluchy już wyskoczyły. Beczułki. Spójrzcie, marynatka idealna. To, co mówiłem wcześniej. Jak się pojawiają tutaj, to jest tego masę. I teraz zobaczcie. Dwa widziałem na wierzchu. Widzę taką malutką górkę i daję sobie palucha uciąć, że to jest prawus. Tam jest górka. Tu. Jest? Jest mały prawusek. Będzie marynata. Takie prawy do marynaty są najlepsze. Tu robaki zjadły kolejnego. I już wiem, że to miejsce już muszę odwiedzać co 2-3 dni, bo się zaczęło. Bo się zaczęło i będą się sypać jak z rękawa borusy.